Wszystko zaczęło się od dźwięków zza ściany. Takich ledwo słyszalnych, jakby ktoś rozmawiał szeptem, jakby życie, którego nie byłem częścią, przewijało się obok mnie przez cienką warstwę tynku i cegieł. Mieszkanie na Żoliborzu było spełnieniem mojego małego marzenia. Po rozwodzie chciałem mieć coś swojego. Cztery ściany, w których nie unosi się zapach cudzych kłamstw. Wynająłem je od starszej kobiety, która twierdziła, że w budynku mieszkają głównie emeryci. Ceniłem ciszę, tyle że nie była ona taka całkowita. Każdej nocy, mniej więcej o tej samej porze, a mianowicie po pierwszej, zza ściany dobiegały urwane słowa. Czasem śmiech, czasem płacz. Nigdy głośno, nigdy do końca wyraźnie. Na początku sądziłem, że to może telewizor, ale z czasem zacząłem rozpoznawać głosy. Jeden był kobiecy, miękki, czasem drżący. Drugi męski, twardy, jakby zawsze lekko poirytowany. Nie powinienem był podsłuchiwać. Ale samotność bywa bardziej natarczywa niż sumienie. Miałem trzydzieści sześć lat, stałą pracę w agencji reklamowej i zero planów na przyszłość. Wszystko, co było dla mnie ważne, przepadło dwa lata wcześniej, kiedy wróciłem do domu wcześniej z delegacji i zastałem Martę, moją żonę, w łóżku z kimś, kogo uważałem za przyjaciela. Nie zrobiłem awantury. Po prostu zamknąłem drzwi i odszedłem. Zawsze byłem raczej typem, który dusi wszystko w sobie. Chyba dlatego wciąż nie mogłem spać. Dlatego też każde szepty zza ściany chłonąłem jak tlen. Któregoś wieczoru, stojąc przy oknie z kieliszkiem taniego wina, zobaczyłem ją, wychodziła z klatki obok z nieobecnym wzrokiem, ubrana w czarny płaszcz. Szła powoli, jakby każdy krok ją bolał. Miała w twarzy coś znajomego, ale nie potrafiłem powiedzieć co. Potem zaczęła pojawiać się coraz częściej.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
A może to ja po prostu zacząłem częściej wyglądać przez okno. Poznaliśmy się przypadkiem. Naprawdę. Albo przynajmniej tak sobie powtarzam. Stałem przed klatką z paczką dla sąsiada, kiedy podeszła do mnie i zapytała, czy może go nie ma. Miała jasne oczy, w których coś wiecznie gasło. Jakby już przestała wierzyć, że może się coś rozpalić. Jestem Lena, powiedziała, biorąc ode mnie paczkę. Mieszkam piętro wyżej. Skłamała, doskonale wiedziałem, że mieszka za ścianą. Ale nie powiedziałem nic, przecież nie chciałem jej wystraszyć. Zamiast tego zaprosiłem ją na herbatę.
Zgodziła się i od tego się zaczęło. Była inna niż Marta. Cichsza, bardziej skupiona na szczegółach. Miała ten dziwny nawyk poprawiania włosów, gdy była zdenerwowana i mówiła bardzo mało o sobie. Na początku myślałem, że to nieśmiałość, ale potem zrozumiałem, że to strach. Jej telefon zawsze leżał ekranem do dołu. Nie lubiła zdjęć. A kiedy pytałem o pracę, mówiła tylko, że jest trudna. Po trzech tygodniach przestałem pytać. Spaliśmy ze sobą dopiero po miesiącu. Noc była zimna, padał śnieg, a ona miała dłonie lodowate jak lód. Drżała, ale nie z zimna. Całowała mnie jak ktoś, kto wie, że wszystko może się zaraz skończyć. Wtedy też usłyszałem go po raz pierwszy. Gdzie byłaś? Krzyczał. Myślisz, że nie wiem? Nie widziałem go nigdy wcześniej, ale znałem ten głos. To on był tym mężczyzną zza ściany. Teraz słyszałem go wyraźnie. Lena nie przyszła przez trzy dni, nie odbierała telefonu. Nie odpisywała. Kiedy zapukałem do jej drzwi, nikt nie otworzył. Czułem coś, czego dawno nie czułem, a mianowicie strach o kogoś innego niż siebie. Odezwała się w sobotę rano. Przyszła z podbitym okiem i powiedziała, że się przewróciła. Kiedy chciałem zaprowadzić ją na policję, uciekła. Dosłownie wybiegła z mieszkania jak przestraszone zwierzę. Przez tydzień nie miałem z nią kontaktu. Potem znów się pojawiła i tak w kółko. Zacząłem czytać o przemocy domowej. O tym, jak trudno jest odejść. Jak uzależniająca potrafi być kontrola. Lena była klasycznym przypadkiem, ale też coś ukrywała. Była za bardzo obecna, kiedy była i zbyt całkowicie znikała, kiedy jej nie było. Jakby prowadziła podwójne życie. I wtedy znalazłem list, nie był adresowany. Leżał w jej płaszczu, kiedy odwieszała go w moim przedpokoju. Nie mogłem się powstrzymać i zacząłem czytać. Nie kocham cię już, właściwie przestałam dawno temu. Ale nie wiem, jak odejść. Boję się, że mnie znajdziesz. Boję się, że znajdziesz jego. Że zrobisz coś, czego już nie da się cofnąć. Nie podpisała się, ale to była jej ręka, byłem o tym przekonany. Wiedziałem też, że ten on to ja. Kiedy policja zjawiła się pod blokiem, było już za późno. Ciało jej partnera znaleziono w łazience. Rana cięta szyi. Brak śladów włamania, a Lena zniknęła. Jej rzeczy, ubrania, dokumenty, nawet zdjęcia zniknęły z jej mieszkania. Jakby nigdy tu nie mieszkała. Przesłuchiwali mnie przez dwie godziny, a ja powiedziałem całą prawdę, iż byliśmy blisko, że wiedziałem o przemocy, ale nic więcej. Nie mieli dowodów, by mnie powiązać ze sprawą. Wypuścili mnie, ale od tamtej pory nie śpię.
Czasem wciąż słyszę dźwięki zza ściany, choć mieszkanie od dawna stoi puste. Czasem dzwoni telefon, ale po drugiej stronie tylko milczenie. Czasem, kiedy przechodzę przez rynek w sobotę, przysięgam, że widzę ją w tłumie. Zawsze wtedy odwraca się i znika. Zostawiając mnie z pytaniem, które powraca jak echo, czy ja naprawdę chciałem ją uratować? Czy tylko chciałem kogoś, kto będzie bardziej zraniony niż ja?
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!